Make, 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 make the ground shake.
Cześć, witajcie, jestem MadDiePlay, a to jest trzeci odcinek z gry The Forest. E, oczywiście mamy już wyniki tego głosowania, co było w poprzednim odcinku i wygrał ten oto save z pięć, pięcioma głosami. Mm, taka była liczba głosów na ten save i trzy głosy na ten save od początku. No i oczywiście <clears throat> będziemy grali sobie na tym save'ie. Na razie dokładnie będę jeszcze obczajał, co mamy tu zrobić. Według mnie dobudujemy sobie taką dobudówkę, po prostu zrobimy. Rozszerzymy to wszystko, te ściany będą tutaj dłuższe o kawałek. I to w ogóle będzie trochę dłuższe. Albo zrobimy sobie jakieś domki, także żeby to zrobić, to musimy to pousuwać, te kolce. Po prostu je usuniemy i zacznie, weźmiemy się do roboty. Jak dla mnie to dosyć fajny to jest pomysł na tą dobudówkę, bo no nieduże są zrobione, no naprawdę. Może dla niektórych jest to sporo, taka budowla, ale jak dla mnie to nie jest zbyt wiele. I tu naprawdę trzeba dużo, dużo więcej włożyć po prostu w to energii, to czasu i w ogóle. Tego, czekajcie, czekajcie, bo mi się pić chce jak jasna cholera. Dokładnie jeść, jestem, mało mam energii. I tak, och, kurde, znowu to. Dobra. Yy, o, czekajcie, coś się złapało? Nie. Nic się nie złapało, znowu ktoś strącił pułapkę. I dobra. Jak dla mnie to dobrym także pomysłem byłby zbudowanie takiego drugiego tu domku, takiego jak tam jest, o ten właśnie domek. Tylko że to podzielimy na odcinki. Czyli dzisiaj sobie zrobimy konstrukcję i trochę sobie tej konstrukcji także mm, dobudujemy. I, i, i fajnym pomysłem byłoby zniszczenie jakiejś z tych ścian. Którejś z tych ścian po prostu zniszczymy. Ja już mam mniej więcej co do tego pomysły. Także zniszczmy to. Tu mamy... A nie, ry, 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 ry. To niezbyt dobry pomysł był. O, fuck, wziąłem królika do ręki. Nawet nie chciałem tego zrobić. Dobra, nieważne. Zróbmy to może, zniszcz, zniszczmy to od, ze, od wewnątrz, nie od zewnątrz, tylko od wewnątrz. Mm, I dokładnie wsadzę tego królika z powrotem tam, gdzie powinien być. Gdzie ty będziesz, gdzie ty będziesz, tu będziesz. Dokładnie tu będziesz. Chyba że zrobimy przejście stąd. Mi się wydaje, że stąd będzie najlepiej. To weźmy sobie tą najlepszą siekierkę, najszybszą.
I zróbmy to, co chciałem zrobić. Czyli po prostu taką cacy dobudówkę. Taką fajną, fajny sposób zrobioną. Ok, ściana poszła, teraz tak. Które jest niezniszczone, to jest też niezniszczone. I tu poszło na tak. Dobra. Czyli teraz... Oj, znowu, kurde. Znowu to samo, nie, nienawidzę tego. I okej, platforma, platforma. O, jest, super. I teraz musimy mniej więcej... Hmm. Obróćmy to tak. I to będzie na takiej mniej więcej wysokości. No, czemu się nie chcesz położyć? Aha, bo to trzeba E kliknąć. Dobra, E. I na takiej to będzie mniej więcej wysokości, ale to jest źle stoi, źle stoi coś. Mm, mm, mm. Czekajcie, obróćmy to jeszcze trochę. Sprawdźmy tu do tego, to pasuje, jest idealnie. I teraz tak, pyk do góry, żeby to było, o, coś takiego właśnie. Żeby to stało bardziej po tej stronie. Taka wysokość mniej więcej jest idealna. piętnaście drewna, niedużo. I teraz, żeby to też było, miało ręce i nogi, no kurde się uwzięło na, uwzięło na ten, ten cholerny mm, strój do pływania. Ale to jest nieważne. I żeby to miało ręce i nogi, zróbmy coś, oj, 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 w tym stylu. Pyk i okej. I dobra, jest super. Tak właśnie o to chodziło, żeby ta ściana przechodziła przez to. I tu będzie wejście, także okej. Bierzmy się do roboty. To będą dwa przewozy, przewozy będą dwa dokładnie. I co? Gdzie to są te cholerne sanie? Znowu mi się chce pić. Dobra. Zapalniczka jest niepotrzebna. Idziemy sobie naścinać trochę drewna. I te kolce trzeba też kiedyś skończyć. W którymś to odcinku się za to weźmiemy. Na razie weźmy się za tą mm, dobudówkę. O, i znowu się zgliczowało coś. Glitch, glitch, glitch. W The Forestie jest w cholerę glitchy, co mnie irytuje. I to niesamowicie, ale przynajmniej jest ułatwienie. Wiem, kiedy drewno leci. Tylko byle nie w tamtą stronę. Gdzie poleciało? O, tu jest. No i właśnie to jest niebezpieczne, bo nie wiem dokładnie, w którym miejscu, w którym kierunku leci drewno. Może mi spaść w każdym momencie na dom i go zniszczyć i ja tego nie chcę zrobić. Dobra, pyk, pyk i jeszcze kolejne. Dobra. I teraz tak. Drewno.
O, to już jest ok. To jest szybka siekierka, ja ją ulepszyłem, dodałem tu piór i trochę, no i piór i po prostu żywicy, dzięki czemu siekierka szybciej kopie. Dobra, leć tylko nie w stronę tak. O, super jest. Ach, w sprincie nie wolno, bo opuszcza. Dobra. I pierwsze sanie zrobione. Znaczy się pierwsze sanie załadowane dokładnie. Także idźmy sobie tutaj, tutaj to odnieść. I zróbmy to. Tyk, tyk. To nie zajmie nam zbyt długo, bo to jest dokładnie... O cholera jasna. Dobra, nieważne, nie wnikajmy w to. Mam sznur, mam sznur i jest plus. Bo mam sznur i będzie łatwiej. Teraz tak, te kolce trzeba kiedyś skończyć. Mm, mm, mm. Później jak dobudówkę już zrobimy, dokładnie tą platformę, to będziemy musieli zobaczyć, w którym miejscu mniej więcej postawimy nasz domek. Dobra, czekajcie, on się strasznie szybko męczy, mnie to trochę irytuje. Napijmy się może, bo tej wody mamy tam w samolocie w cholerę, dokładnie coli. I okej, i leć w dobrym kierunku, byle nie na domek. Na bazę. Dobra. Yy, czy tu było coś jeszcze? Ty chyba tyle, dobra. To kolejne, no i się kolejne zgliczowało oczywiście. Mam nadzieję, że do dwa tysiące szesnastego to naprawią, bo jeszcze gra nie miała premiery. Jeśli ktoś nie wie. To gra dopiero premierę będzie miała. W dwa tysiące szesnastym to jest dopiero wczesny dostęp, także każdy sobie może w nią zagrać przed premierą. Jest to alfa tego, no mam nadzieję, że te bugi są tylko i wyłącznie wywołane tym, że jest to dopiero wersja alfa i naprawią to jak najszybciej. Dobra, szybko, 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 szybko. trzynaście na piętnaście, dobra, to jeszcze dwa drewna to już sobie wezmę na klatę. Mamy królika? Nie, mamy coś innego. Dobra. I to przejdzie na zbrojkę. Subcio. I co nam brakuje? Dwa drewna. O, akurat jest. Dobra, i platforma można powiedzieć, że jest już <clears throat> skończona od, od teraz. Okej, super. Tędy można się przycisnąć, także łatwo. I teraz tak. Hmm, lina, lina, lina. Gdzie my mamy to? Patrzcie, no Boże, ludzie, jak można tak się błaźnić? O, jest. Rope. I teraz tak.
No od tej strony niech to będzie. Z której to strony jest w ogóle? Cholera. Od tej no W T F. A dlaczego od tej? Ja nie chciałem od tej, tylko od tej. Hmm, dobra. Teraz jest dobrze? Teraz jest dobrze. Okej, jest super. I dobra, można wejść na górę, na platformę już, która jest w końcu skończona. I kolejnym naszym zadaniem będzie zbudowanie szkieletu domku. Dokładnie nie szkieletu, tylko tego, jak mniej więcej ten domek będzie stał. I będzie to ten domek. Obróćmy go jakoś tak. O tak mniej więcej. I stoi idealnie. Teraz tu trzeba jakoś przejść i ustawić go tak. Kurde. Jak to zrobić? To jest problem bardzo duży. Tak mi się wydaje, jest dobrze. Dobra. Czy jest ok? No chyba jest ok. Tak mniej więcej nie jest ok. Ojej, to będzie trudne, to będzie trudne. To zawsze było trudne. Najtrudniejsze właśnie było dostosowanie mniej więcej mm, do kąta położenia po prostu tego domku. Ciężko było to ustawić idealnie. Tyk. Czyż nie jest dobrze? Powiedzcie, że jest dobrze. Ojej, coś się stało. Dobra, my to wejdziemy, zobaczymy, jak to się mniej więcej już mm, sprawy miewają. I będziemy kończyli odcinek. Yy. Jest w sam raz, jest w sam raz. Także jest ok. Tu jeszcze dobudujemy sobie mm, podłogę i będzie wszystko spoczko. Także ogólnie dziękuję wam za oglądanie trzeciego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał. Oczywiście, jeżeli się spodobał, to lajkujcie. Możecie zasubskrybować, żeby być na bieżąco, żebyście wiedzieli mniej więcej, kiedy będą odcinki. Także ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że już jutro. Także na razie i cześć wszystkim!